Witam bardzo serdecznie wszystkie osoby spod znaku raka w horoskopie na listopad 2021 roku. Jeżeli jesteś nową osobą na moim kanale, to zachęcam Cię do subskrypcji, abyś była ze wszystkim na bieżąco oraz abyś nie przegapiła, nie przegapił horoskopów na kolejne miesiące. Pamiętajcie, moi drodzy, że horoskop, który dla Was przedstawię, jest horoskopem ogólnym i nie z każdym wszystko będzie musiało rezonować. Jeżeli ktoś z Was potrzebuje porady indywidualnej, to zapraszam do kontaktu. Mail kontaktowy do mnie znajdziecie w opisie tego filmu. Odpowiadam również na pojedyncze pytania. Dobrze, moje drogie raki, nie przedłużamy, tylko patrzymy. Raki i listopad 2021. Jakie tutaj będą energie dla osób spod znaku raka? Sprawdzimy sobie takie sfery życia jak praca i finanse, uczucia oraz zdrowie. Także oglądajcie film do samego końca. Raki i listopad. Popatrzmy, cóż tutaj się nam zechce ukazać. Raki. Praca i finanse. Jakie tutaj będą energie? Praca i finanse. Powiem Wam tak, moi drodzy. Pierwsza połowa miesiąca pokazuje mi się jako czas ciężki energetycznie. Niezależnie, czy jesteś osobą pracującą, czy szukającą pracy, mam pokazane, że na Twojej drodze zawodowej może stanąć wiele przeszkód, które będą dość ciężkie w listopadzie do pokonania. Mam tutaj pokazane, że wraz z nowym miesiącem przychodzi do Was jakiś smutek, żal i rozczarowanie. Być może coś związanego z pracą i finansami nie pójdzie tak, jak Wy byście chcieli. Tak, jak Wy byście chcieli, tak? Nie będzie zgodne z Waszą chęcią i przez to możecie czuć tutaj taki duży dyskomfort. Jeżeli chodzi o osoby pracujące, mam pokazane, że pierwsza połowa miesiąca jest ciężka, dużo obowiązków w pracy, których Wy nie chcecie wykonywać, dlatego że jest ich po prostu za dużo i psychicznie oraz fizycznie. Nie dajecie sobie już z tym wszystkim rady. Po prostu trzeba troszkę sobie ulżyć, tak? Nie brać tutaj obowiązków wszystkich innych ludzi na siebie. Jeżeli chodzi o drugą połowę miesiąca, jest to czas, w którym będziecie podejmowali nowe decyzje, będziecie dużo planowali odnośnie pracy, I po podjęciu tych decyzji, po konkretnym planowaniu podejmiecie działanie, weźmiecie sprawy w swoje ręce i będziecie tutaj działać. Druga połowa miesiąca jest dla Was zdecydowanie lepsza. Jeżeli chodzi o osoby szukające pracy, to druga połowa miesiąca jest czasem, w którym będziecie mieli szansę podjąć pracę. Również będziecie tutaj stali przed wyborem, czy wybrać jedną pracę, czy drugą pracę. Tak czy inaczej podejmiecie słuszną decyzję i już pod koniec listopada będziecie mieli szansę na to, aby rozpocząć nową drogę zawodową. Jeżeli chodzi, moi drodzy, o finanse dla osób spod znaku raka, finanse pokazują mi się tutaj dla Was takie troszkę męczące, dlatego że będziecie zmuszeni do tego, aby wydać na coś jakąś sporą sumę pieniędzy. Są tutaj pokazane dość duże wydatki. I przez to, że wydacie właśnie tę dużą sumę pieniędzy, możecie czuć pewnego rodzaju dyskomfort. Nie masz tutaj żadnych złych, tragicznych rzeczy związanych z finansami, ale jest pokazane to, że wydatki w tym miesiącu mogą być dla Was bardzo obciążające. Być może będą tutaj jakieś podwyżki prądu, gazu, rachunków, nie wiem. Jest tutaj pokazany jakiś większy wydatek, który sprawia, że czujecie się dyskomfortowo. A popatrzmy teraz, moje drogie raki, na uczucia, na miłość. Cóż dla raków w miłości? Raki i miłość. Jakie tutaj będą dla Was energie w tym miesiącu? Dla raków w miłości. To może najpierw zacznijmy od osób w związkach. Jeżeli chodzi o osoby w związkach, to mam pokazane, że tak naprawdę nie będzie tutaj jakichś większych zmian. Jeżeli jesteś ze swoim partnerem, to nadal z nim będziesz. Będzie tutaj dość spokojnie, aczkolwiek czasami może powiać nudą, z czego możesz być troszkę niezadowolona, czy też niezadowolony. Mam pokazane to, że twój partner może spędzać w listopadzie z tobą troszkę mniejszą ilość czasu, dlatego że będzie bardzo zapracowany, będzie miał dużo obowiązków związanych z życiem zawodowym i tak naprawdę będzie go mniej niż więcej, a nawet jeżeli będzie, to mam wrażenie, że komunikacja z nim będzie utrudniona, tak? Nawet mogą być takie sytuacje, że nie będziecie mogli się do swojego partnera w tym miesiącu dodzwonić, aby z nim tutaj wyjaśnić pewne kwestie. Nie ma tutaj żadnych zdrad, nie ma tutaj zakończenia związku, aczkolwiek jest tutaj pewnego rodzaju przewlekłość, jest tutaj pewnego rodzaju rutyna, z którą będziecie musieli się zmierzyć w tym miesiącu. Jeżeli chodzi o singli, Czy macie szansę poznać kogoś nowego w tym miesiącu? Macie szansę poznać kogoś nowego w tym miesiącu, aczkolwiek mam wrażenie, że ta relacja będzie się rozwijała bardzo powoli i będzie potrzebowała czasu. Mam pokazane, że poznacie osobę, która będzie wami zainteresowana, ale ta osoba będzie od was zupełnie różna. Będziecie diametralnie różni. Tutaj jest pokazany ogień i woda, tak? Dwa zupełnie różne charaktery, ale pomimo to będzie między wami chemia i będzie między wami magnetyczne przyciąganie. Będziecie również otrzymywali tutaj jakieś miłe wiadomości od tego mężczyzny. Na zasadzie komplementów, jakichś miłych SMS-ów, będzie też może tutaj do was dzwonił, z wami rozmawiał. Będą tutaj też jakieś decyzje podejmowane co do spotkania, aczkolwiek będą z tym jakieś trudności, przez co mogą być one najzwyczajniej w świecie odkładane w czasie. Dobrze, moje drogie raki, a popatrzmy cóż w zdrowiu. Przecież to tak ważna sfera życia. Raki i zdrowie. Jakie tutaj będą energie dla osób spod znaku raka w zdrowiu? Jakie tutaj będą energie w zdrowiu? Bardzo dobre energie, jeżeli chodzi o zdrowie, moi drodzy, dlatego że wychodzicie tutaj z jakiejś dolegliwości, która no troszkę wam już tutaj w ostatnich miesiącach dokuczyła. Mam tutaj pokazane uzdrowienie, wyzdrowienie, znalezienie leku, który wam pomoże. Jeżeli macie jakiś problem zdrowotny, już taki przewlekły, z którym od dłuższego czasu się zmagacie, to karty pokazują tutaj, że małymi kroczkami w listopadzie będziecie mieli szansę z niego wyjść, ale będzie trzeba tutaj czegoś więcej, na zasadzie tego, że być może trzeba będzie pojechać do innej miejscowości, do innego miasta, gdzieś dalej, bo tutaj jest pokazane to, że możesz poprawić swój stan zdrowia, ale tylko i wyłącznie wtedy, kiedy zasięgniesz porady u specjalisty, który mieszka daleko, na przykład będziesz zmuszona pojechać do Warszawy po to, aby właśnie tutaj otrzymać dobry lek i dobrą diagnozę. Jeżeli tak stricte mam tutaj powiedzieć jakieś dolegliwości, to proszę zwrócić uwagę na nogi, gdyż to nogi pokazują mi się tutaj jako coś, na co powinniście szczególnie intensywnie zwrócić uwagę. Ręce też mi się troszkę pokazują, kończyny górne, ogólnie kończyny w tym miesiącu. Kończyny, czyli ręce, nogi, nadgarstki, nerki też mi się co u niektórych osób pokazują do kontroli. No i właśnie osoby, które zaniedbywały wizyty u lekarza. Mam pokazane, że co niektóre raki właśnie zaniedbywały wizyty u lekarza, no powinny w tym miesiącu jednak go odwiedzić, gdyż dobrze to dla waszego zdrowia, moi drodzy, zrobi. Tak jak mówię, w zdrowiu nic strasznego i nic złego się nie wydarzy, dlatego że jest przy Was energia ukojenia oraz uzdrowienia, zarówno psychicznego, jak i fizycznego. Ślicznie dziękuję za obejrzenie tego horoskopu. Jeżeli on się Wam podobał, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Jeżeli ktoś potrzebuje porady indywidualnej, to zapraszam do kontaktu. A ja tymczasem, moi drodzy, życzę Wam wszystkiego dobrego oraz udanego miesiąca. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.